Historia Polski w dwudziestym wieku była bardzo bogata. To właśnie wtedy, po stu dwudziestu trzech latach, Polska odzyskała niepodległość. W tym samym wieku narodziła się także Trzecia Rzeczpospolita. W trakcie tych stu lat dynamicznie rozwijała się polska polityka zagraniczna. I to właśnie niej poświęcone jest dzisiejsze spotkanie. W ramach spotkania Co widać, co słychać na naszym uniwersytecie gościł profesor Antoni Dudek, który wygłosił wykład na temat koncepcji polityki zagranicznej Polski w dwudziestym wieku.
Wzięła się z tego, że doszedłem do wniosku, że wielu fanów punktem wyjścia był ten wykład, który jest dostępny na YouTubie, ale ja oczywiście nie zdecydowałem. Można było więcej ludzi posadzić na ławie oskarżonych w procesie brzeskim, można więcej. No tu odpowiedź jest dość oczywista i akurat to nie budzi najmniejszych sporów, że był to pułkownik Józef Beck, którego Piłsudski namaścił, można powiedzieć.
Dzisiejszego spotkania cel jest taki jak każdego innego w ramach naszego cyklu spotkań, co widać, co słychać, które organizujemy jako Koło Naukowe Politologów, to żeby nie zawsze indywidualnie można się spotkać z takimi osobami, chociażby tak jak kiedyś profesor Andrzej Demczuk, tak jak dzisiaj profesor Dudek. Nie zawsze jest to po prostu możliwe. My to jako Koło Naukowe chcemy umożliwiać, żeby studenci, którzy studiują studia z tych obszarów, którzy tych eksperci się mogą wypowiedzieć, ten dostęp, przekazanie wiedzy, no to nam głównie chodzi w, w tej serii spotkań. Tutaj wielkie ukłony dla Adriana Corsano, który prowadził dzisiejsze spotkanie i który ten kontakt nawiązał. Nasze koło naukowe uczestniczy w wielu organizowanych konferencjach, czy to, czy to w Polsce, ale też tutaj w Krakowie. I ten kontakt nawiązaliśmy podczas Open Eyes Economy Summit i tam właśnie profesor zgodził się do nas przyjechać. Skontaktowaliśmy się ponownie i, i jest dzisiejsze wydarzenie.
Jakie były takie największe wyzwania przed...
Przede wszystkim organizacja. Musieliśmy to dopasować czasowo, też nie wiedzieliśmy, ile osób się możemy spodziewać ze względu na popularność pana profesora, ale koniec końców, no myślę, że to właśnie było organizacja sama czasowa, ze względu też na napięty grafik e, pana profesora, ale myślę, że udało się nam pomimo tych trudności.
Które pytanie publiczności takie tak najbardziej zapadło Ci w pamięć, takie było najciekawsze?
Od publiczności? Hmm. Chyba odnośnie tej realnej właśnie możliwości, jakie stwarzały atak ewentualnych Niemiec, o obawy odnośnie granicy, to moim zdaniem było takie najciekawsze. Też nie zdążyłem sam zadać wszystkich pytań, niestety ze względu na uciekający czas. Sam chciałem też ten temat poruszyć. Miałem też parę innych pytań przygotowanych, również o tą finlandyzację, o której pan profesor mówił. No a niestety czas biegnie nieubłaganie.
Jakie były takie najważniejsze momenty w polskiej historii w dwudziestym wieku, jeżeli chodzi o polską politykę zagraniczną?
No z całą pewnością, tak jak cała historia Polski w dwudziestym wieku dzieli się na takie trzy główne okresy, a więc epokę drugiej Rzeczpospolitej, drugiej wojny światowej i P R L u, no i ten ostatni etap, który trwa do dzisiaj, czyli trzeciej Rzeczpospolitej, tak samo wyglądała ta polityka zagraniczna. W Polsce międzywojennej to było państwo między Rosją Sowiecką a Niemcami, walczące o przetrwanie, uważane powszechnie w Europie za państwo sezonowe, co się niestety potwierdziło za sprawą drugiej wojny światowej. Później druga wojna światowa to wyzwanie oczywiście dla przywódców władz Rzeczpospolitej na uchodźstwie, żeby uratować, jeśli już nie granice drugiej Rzeczpospolitej, to chociaż niepodległość tej walki, jak wiadomo, im się wygrać nie udało. No i mamy epokę, w której Polska jest satelitą Związku Sowieckiego, te czterdzieści pięć lat rządów komunistycznych i takie stopniowe, powiedziałbym, uniezależnianie się tego P R L u od Moskwy, co się udaje realnie dopiero w roku, po roku osiemdziesiątym dziewiątym. No i tu się zaczyna ostatni etap, czyli droga Polski na zachód, od, od jakby oddzielanie się Rzeczpospolitej od y, właśnie tej wstre-, wschodniej strefy wpływów i zwrot w kierunku zachodowy, zachodu, znaczony najpierw wejściem do Paktu Północnoatlantyckiego, a później do Unii Europejskiej. No i można powiedzieć, że dziś zaczyna się nowa epoka, ostatnio, jakby to już jest dwudziesty pierwszy wiek.
Właśnie, mówił Pan o wyzwaniach, a jakie obecnie stoją wyzwania przed Polską, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną?
Po pierwsze, najważniejsze to to, czy Polska będzie w stanie prowadzić spójną politykę zagraniczną jako państwo w sytuacji konfliktu w obrębie władzy wykonawczej między prezydentem a rządem, co w tej chwili w warunkach koabitacji wychodzi bardzo ostro, bo widać wyraźnie, że w pewnych sprawach prezydent i rząd mówią podobnie, ale są takie sprawy jak choćby polityka wobec Unii Europejskiej, wobec Niemiec, czy nawet wobec Stanów Zjednoczonych, gdzie są wyraźne różnice. Więc po pierwsze i najważniejsze to, czy uda się osiągnąć pewną spójność jakiejkolwiek polityki. A po drugie to oczywiście, czy ta polityka będzie potrafiła sobie znaleźć właściwy kierunek w realiach kryzysu ewidentnego wspólnoty atlantyckiej, a więc tych relacji, które przez kilka dekad łączyły Europę demokratyczną ze Stanami Zjednoczonymi, bo widać, że to się wszystko w tej chwili załamuje. No i Polska będzie tutaj musiała jakoś próbować, chcąc zachować dobre relacje i ze Stanami Zjednoczonymi, z głównymi państwami Europy Zachodniej, będzie musiała jakoś lawirować. Pytanie, czy to jest możliwe i czy to się uda. Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć, to jest pytanie, które sobie wszyscy dzisiaj zadają, ale tak naprawdę nie wiemy, jak się skończy ten narastający konflikt amerykańsko-europejski, bo on jest w trakcie i nie jesteśmy w stanie określić, jak to się ostatecznie skończy. No ja mam nadzieję, że w jakiejś formie wspólnota transatlantycka przetrwa, bo jeżeli nie, to Europa będzie w ogromnych kłopotach.
No jeszcze takie ostatnie pytanie. Prowadzi Pan także kanał na YouTubie, Dudek o historii. Jakie są Pana zdaniem takie najważniejsze wytyczne, aby zainteresować młodzież tematem historii?
Wie pan, nie ma jednych wytycznych. Trzeba opowiadać o rzeczach ważnych w ciekawy sposób. Jeśli kogoś interesuje przeszłość, to ma sporą ofertę na YouTubie. Oczywiście te kanały są różnej wartości, różnej jakości. No więc ja oczywiście polecam mój, ale on jest adresowany dla tych, których interesuje najnowsza historia Polski, polityczna głównie, a więc dwudziestowieczna. Jak kogoś interesują sprawy bardziej historii powszechnej, wojen w różnych częściach świata, no to musi szukać innych kanałów, nie wiem, kanał Po wojnie, czy cały szereg innych, które mają też niezłe treści, ale tu trzeba być ostrożnym, bo część tych kanałów idzie w kierunku nadmiernej sensacyjności, takiego fałszywego obrazu historii poprzez właśnie takie tematy, moim zdaniem niszowe, a wyeksponowane, uchodzące za ogromnie ważne, jakaś mapa Gomberga, jakieś inne bzdury. To są głupoty, śmieci, takich szła, chłam, którym się zatruwa często młode umysły, nie, jakby nieodporne na takie czwartorzędne tematy, które urastają do rangi jakichś przełomowych wydarzeń, a w rzeczywistości są kompletnie nieistotne.
Wydarzenie przyciągnęło wielu zainteresowanych. Nie byli to tylko i wyłącznie studenci, ale także pasjonaci historii. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia!